Cześć kochani, zobaczcie, co dzisiaj Wam pokażę. Fajna świeczka, czterolistna koniczynka, nowy podwójny toster. Zapraszam Was na koniec też na plażę. No będzie tego troszeczkę, tak więc jeżeli jesteś nowa, nie subskrybujesz kanału, to zrób to koniecznie, będziesz na bieżąco. A jak podobają Wam się moje filmiki, to zostawcie łapeczkę w górę, wtedy on może też poleci do większej ilości osób, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. I kochani, lecimy na świeczki. Tutaj jest cudowna nowość, świeca w kształcie koniczyny za niecałe osiemnaście złotych. Zobaczcie, jakie fajne żebrowane szkło. I tutaj w tym Action w Kołobrzegu znalazłam dwa zapachy, jeden i drugi. Tutaj na półeczkach również znalazłam taki fajny zestaw kubeczków, zobaczcie, ceramiczny. Pojemność to trzysta sześćdziesiąt mililitrów i mamy tutaj kilka zwierzątek do wyboru. Mi osobiście najbardziej podobają się te małpki. I znalazłam fajne kosze do przechowania z uchwytami welurowe, dwadzieścia niecałe trzy złote. Zobaczcie, dwa, trzy kolory do wyboru. Świetne. Jak dla mnie to jest fajna nowość do przechowania na przykład kocy czy ręczników. Te jabłuszka świetnie znacie, niecałe osiem złotych. Teraz są takie fajne L E D owe jabłka w kilku kolorkach na półeczkach. Śpieszcie się, bo one bardzo szybko znikają. Pokazały się też fajne suszki i tutaj na przykład coś takiego za niecałe piętnaście pięćdziesiąt. I już jesień wkracza na półeczki. Mamy gnomy jesienne, pięćdziesiąt jeden centymetrów. Na razie dwa takie do wyboru. Kosztują niecałe dwadzieścia osiem złotych. Zobaczcie, jesień, myślę, w Action zapowiada się bardzo ciekawie. Tutaj za niecałe jedenaście złotych są takie duże gałązki z listkami. Można też fajnie udekorować pomieszczenia. Zobaczcie, jak one tutaj fajnie wyglądają. Są takie bardzo żywe. Podoba mi się ta kolorystyka, że jest ciemny i jasny. Takie naprawdę wyglądają naturalne. Co tu dalej? Dalej znalazłam termos za niecałe osiemnaście złotych i na razie takie kolorki jak niebieski, fioletowy i srebrny. Ale co mi się najbardziej spodobało, to te karawki. One są przepiękne, trzynaście złotych, żebrowane od środka, co jest po prostu sztosem. Będą do tego szklaneczki. Na razie u mnie są dzbanki, ja już na TikToku dostałam od dziewczyn info, że będą szklanki. Podwójne urządzenie do przekąsek to jest coś wspaniałego. Możecie zrobić gofry bądź obok takie cudeńka, coś w stylu właśnie placuszków za sto złotych.
I macie kolorowe te maszyny. Tutaj jest zielona u mnie, fioletowa, myślę, że jeszcze będzie dostępna różowa i zobaczcie, jakie cuda możecie z tej maszyny zrobić. Budziki cyfrowe, jeżeli ktoś szuka, są takie fajne, kolorowe wyświetlacze i tutaj obudowa również ciekawa. Te roślinki pokazywałam, doniczki z kwiatami, ozdobne kamyczki w środku. Fajna jest ta roślinka, taka inna niż wszystkie, malutka, za niecałe dziewięć złotych, a wysokość to piętnaście centymetrów. Ostatnio też pokazują się fajne ramki na zdjęcia i tutaj na przykład taką znalazłam za dziewięć złotych. Są również szklane butelki, one ostatnio były pokazane. Można włożyć do nich jakieś suszki, choćby te listki jesienne. siedem siedemdziesiąt trzy kolory szkła do wyboru. Cudna ceramiczna doniczka na takim stojaku metalowym za niecałe trzynaście złotych. Zobaczcie, jakie cudo. I te doniczki są w trzech kolorach: białym, si-, siwym, <laughs> szarym i czarnym. No może być siwym. Jeżeli robicie remont, to też takie cuda znajdziecie, jak pędzle bądź takie mm, zestawy. I tu jest fajne pudełeczko na przykład na pędzelki. Fajny zestaw. Podoba mi się to, że właśnie już teraz to wszystko jest tak fajnie pakowane. Pędzle takie do malowania ścian również i wałki macie w takich opakowaniach. To wszystko znajdziecie, słuchajcie, w Action i ten zestaw na przykład kosztuje niecałe trzydzieści pięć złotych, a wałki niecałe osiemnaście złotych. Ta tuba jest po prostu świetna. Pierwszy raz widziałam, żeby wałek był schowany w taką tubę. Zobaczcie. Lato pełną parą, te pompki do wody są cudne, one są piankowe, sprawdzają się w każdej sytuacji, ale jeszcze taka nowość to taki rekin z małymi rybkami za niecałe dziewięć złotych. Naprawdę też fajna rzecz dla dzieci do wody.
A jeżeli macie fanów Binga, to to polecam Wam w stu procentach. Te figurki wszędzie kosztują powyżej pięćdziesięciu złotych, w granicach nawet siedemdziesięciu, a w Action kupicie za niecałe osiemnaście złotych, więc to jest hit już na TikToku i hit cenowy w Action. Dywaniki bardzo fajne, za niecałe dwanaście złotych i możecie również kupić takie wody toaletowe z Króla Lwa, dwadzieścia mililitrów pojemność, cena to niecałe sześć pięćdziesiąt. Tutaj macie cztery zapachy i wszystkie już Wam pokażę. W, w Action możecie kupić również taką wodę Guess, niecałe dziewięćdziesiąt pięć złotych, pojemność to sto mililitrów i nie wiem, ale tu jedna pani mówiła, że on bardzo ładnie podobno pachnie i utrzymuje się na ciele. Za niecałe cztery pięćdziesiąt i cztery złote kupicie też z Disneya pomadki dla dzieci do ust ochronne. I tutaj nowość z tej firmy Fabulosa, pokazały się płyny do płukania. Ja zawsze używałam mm, do kuchni, taki środek jest fajny, czyszczący, ale do płukania płynu jeszcze nie widziałam. Za niecałe dziewięć złotych, trzy dostępne kolo-, zapachy, więc jeżeli ktoś ma, a używa, to też może napisać, jak Wam się one sprawdzają i czy faktycznie pranie po nich pachnie. Składany kosz na mm, pranie, na przykład taki duży. I co tu jeszcze? Jeszcze takie jakieś laleczki znalazłam, jakieś roboty dla dzieciaków za dwadzieścia osiem złotych. Trzy modele do wyboru. Bądź takie piłeczki dla najmniejszych dzieci. Też ich jest tu sporo. trzynaście pięćdziesiąt. Niezawodne, świetne plasterki i teraz możecie kupić dla dzieci na przykład z Psiego Patrolu za cztery pięćdziesiąt, bądź tutaj dla dziewczynek z LOL, bądź y, te dinozaury. Co tu dalej? Hmm, szczoteczka do masażu głowy to za chwileczkę, ale tu jest jakaś, jakiś grzebień mm, elektryczny y, na wszy. To się sprawdza dla dzieci, jak chodzą do przedszkola, wiecie, różnie teraz jest. Niecałe dwadzieścia złotych. No, powiem Wam, że bardzo mnie zaciekawiła e, Taka szczoteczka, bo jeszcze takiego grzebienia w sumie nie widziałam. No szczotka, grzebień, grzebień, niech będzie. Yy, nie widziałam. Ciekawa jestem, jak to działa. Mam nadzieję, że nie będę nigdy potrzebowała takiego grzebyka. A te szczoteczki do masażu głowy Wam polecam. Teraz są w dwóch kolorach, w nowej formie. Bardzo one są świetne i naprawdę rewelacyjnie nawet myje się nimi głowę. Wystarczy nałożyć na nie szampon i gotowe. Niecałe cztery złote, więc ciekawe. A tutaj są fajne golałki, takie kwiatuszki, świetna ozdoba. I za nie zapłacicie niecałe trzynaście złotych. Big firma to jest taka nawet sprawdzona, więc cztery sztuki w środku. No i tutaj otwarty jest ten basen do stóp, ale w nim możecie też chłodzić różne butelki, napoje, więc to też się sprawdza. <laughs> Znane już z TikToka są takie filmiki. No i tutaj jest jakaś szczoteczka do stóp, ale i też pokazały się mydła fajne. Mydła do, do rąk. Tutaj jest fajne opakowanie, kilka zapachów, kosztują siedem złotych. No i ta lawenda mnie mega zaciekawiła. Kolejne zestawy do manicure za niecałe trzydzieści złotych. Tego zestawu też szczerze powiem Wam, jestem ciekawa, bo każdy, może nie każdy, ale większość z nas robi paznokcie i to jest, zobaczcie, ile to jest końcówek. To jest naprawdę dla mnie zagadka, czy to faktycznie ma taką moc, czy działa. Jeżeli ktoś ma, to też można napisać mi komentarz, będę bardzo wdzięczna. Kolejne mm, masażery do twarzy. I tutaj jest to masażer soniczny. Pozwala zachować elastyczność skóry, tak więc też ciekawa, ciekawa rzecz dla naszej pielęgnacji. Kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Dla chętnych zapraszam Was nad morze. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Pa.
Nie jestem
Zapraszam Was na ten wczorajszy przegląd z Pepco, tam były cudowne rzeczy, no i oczywiście zachód słońca. Również dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapeczki, komentarze, jesteście wspaniali. Ja w miarę możliwości czasu odpisuję na wszystkie komentarze, ale za wszystkie bardzo serdecznie dziękuję. Miłego dnia. Dla Was dużo słoneczka, ściskam Was mocno. Dzięki, że byliście raz jeszcze. Cześć.